Cześć! Sylwester właśnie rozkoszuje się wonią swojej pachy, co oczywiście oznacza, że gramy u Brownsteinów. Jest szansa, że jeszcze zajrzę na chwilę do hackingów, bo coś mi się wydaje, że to pójdzie szybko. Czekajcie, muszę trochę miejsca na dysku zrobić, bo zapomniałam. <laughs> Mam tylko czterdzieści giga, to nagranie może się nie zmieścić. Okej, sześćdziesiąt dziewięć brzmi dużo lepiej. Nie no, spokojnie zmieściłoby się raczej, ale jak jest już czerwone, to ja wolę jednak zrobić miejsce, żeby nie było potem przypału, póki pamiętałam. Jak tam Maggie? Czy ona będzie w końcu nastolatką się stawać? Tak jest! Bardzo dobrze. Jestem mega ciekawa, co jej tam wyszło. Czy jest y, bardzo podobna do Miriam, czy może jednak ma coś z tego Sylwestra, bo trudno na razie powiedzieć. Miriam dzisiaj nie idzie. Y, Sylwester ma wkrótce urodziny. Rozumiem, że za jeden dzień. Nie, dwa też. Okej, czyli oni będą mieli urodziny razem, to w sumie dobrze. Mm, I on będzie pięćdziesiątkę kończył, a ona czternastkę. Miriam to już jest dawno dorosłą. O właśnie! A nie, Miriam to ja już y, zmieniłam ciuchy, znaczy dodałam jej y, takie bardziej, powiedzmy, dojrzałe ubrania. Teraz akurat ma ten swój oryginalny strój. E, I jeszcze Katarinie miałam zrobić to samo. Mm, więc no fajnie by było o tym pamiętać, jak będę u Linksów grać na koniec tej tury. Still worship this love. We'd still worship this love. We'd still worship this love. Still worship this love. Even if it's a false god. Even if it's a false god. Still worship this love. Co tam piesek chce? No, można by było ją na spacer wziąć. I miskę jej ogarnąć. Krótki spacer, bo bez przesady. I tak ten krótki spacer nie jest wcale taki krótki. W sweterku chodzi w taki... E, w taki upał w ogóle. Ojejku. Jak ona szczeka, nie mogę. Na dworze najlepiej szczotkować. Tak, w tym kubraczku ją szczotkuj, to będzie na pewno bardzo skuteczne. No ale przytulanie to zawsze jest skuteczne. Brant.
Yanabi.
Widzę cię. No hej.
Ah, yeah.
Okej, Maggie poznała dwójkę dzieci, Dylan Elderberry i Veronica Munk. <laughs> Ja tak naprawdę nie mam pojęcia, jak się to nazwisko um, wymawia. Ja w sumie zazwyczaj mówię na nich Monster Munch. A co mi Google Tłumacz powie?
Münch.
Po niemiecku czyta się to jako Münch. I to znaczy Monachium. A po norwesku rzeczywiście mówiliby to jako Munk. <laughs> Więc um, nawet w sumie trafiłam. Ale to raczej jest niemieckie nazwisko. Ale fajnie się nazywać Monachium, no nie? Wprosił się i jeszcze nam wyżera jajecznicę, super.
Oki! Żywieniowiec. Tak, tak to walnęło ten, ten dźwięk awansu, że aż mi piszczy w uchu teraz. To jest poziom trzeci. Eee, hej! On teraz należy do rodziny Delgato, to się wszystko zgadza. I przejął nawet nazwisko i ma dwójkę dzieci. Jest mężem Iwi Delgato. Więcej jedzenia, żeby nam podkradali. Mm, i w tym kubraczku jeszcze też ją kąpiesz, fajnie. Aha, zjadł nasze jedzenie i stwierdził, że już leci, bo miał samolot w chmurce i jest teraz smutny. Może niedobra jajecznica była i teraz, teraz mu smutno, że go poczęstowaliśmy w cudzysłowie niedobrym jedzeniem. Może miał takie, tam były pieczarki, nie znoszę pieczarek. O Boże, znowu się nie mogą z łazienki wydostać, no nie wytrzymam. No co za bezsens. Po prostu w tym domu jest za ciasno. No i teraz może, dobrze. Nie, nie wiem. W ogóle jak dzisiaj nagrywam, to jest taka śnieżyca, ale jak to w Gdyni? Pół godziny sobie jest śnieżyca i mgła i w ogóle strach wychodzić, a potem piękne słoneczko i ani jednej chmury. A potem z powrotem śnieżyca i znowu słoneczko i tak w kółko. Ale śniegu jest masa i takie grube płaty padają. Śnieg w grudniu? Tego dawno nie było. Szczególnie w takich ilościach. Nie licząc oczywiście terenów górskich, gdzie śnieg potrafi padać we wrześniu. Miriam, rusz dupę. Rozumiem, że musisz koniecznie poczekać na pieska, który do ciebie przyjdzie i musisz ją koniecznie pogłaskać. Jest pięćdziesiąt procent szans, że będziesz miała zbagowane ręce przy tym. I nie możesz nic innego zrobić i nie masz tego w kolejce zadań, ale musisz to zrobić i zmarnować na tym godzinę.
Sula.
No dobra, to była urocze akurat, ale no mogłabyś się ruszyć i naprawić kibel, bo zaraz wszystkim się będzie chciało srać. A nie będzie do czego. Akurat im się srać nie chce, jej najbardziej. <laughs> No i po co włazisz? To przecież ty tu, tu nic nie potrzebujesz. O Boże, ona jest jeszcze wrażliwa, więc już w ogóle <laughs> tragedia. Dziecko, uciekaj stamtąd. Daj jej się w spokoju wypróżnić. Niedobrze jej aż jest, jak zobaczyła matkę na kiblu. Idź do szkoły i zapomnij o tym. Dobrze, Gabriel, przychodź, przyjeżdżaj tam z tej swojej wsi. Hmm, no to fajnie wszyscy się <laughs> wpakowaliście do magii pokoju razem z psem. Rozgniewany.
Bahira Turin.
To w super humorze przyszedł do nas.
Tringo and Rich.
No hej, Katarina. W ogóle Sylwester się przyjaźni z Gabrielem, teraz dopiero do mnie dotarło, że to jest trochę dziwne. Znaczy okej, tam stare dzieje, jak Miriam była z Gabrielem, ale... To się jakoś samo stało, że oni się zaprzyjaźnili. Pod moją nieobecność to się musiało stać. Um, bo ja tego na pewno nie zarządziłam.
Um, w sensie magii? W sumie mogłaby pójść, bo tam są dzieci. Nie skończyła jeszcze pracy domowej, ale... E, chociaż nie, tutaj to nie ma chyba interakcji, żeby razem odrabiać lekcje. W Sims trzy takie coś jest i to jest bardzo fajne. O nie, biedna Stacy, nie dość, że już jest seniorką, to jeszcze jest chora. Boże, jakie wielkie przestrzenie są w tym domu, czemu? A bo to jest ten dom, okej, no to on rzeczywiście ma ogromne pokoje, takie, że spokojnie można by było y, prawie, że każdy na pół przedzielić. Boże, przecież ta łazienka... Co? Ta łazienka jest wielkości mojego mieszkania. <laughs> A moje mieszkanie ma pięćdziesiąt cztery metry. No, pięćdziesiąt trzy z hakiem. To już tam... Nie bądźmy tacy drobiazgowi. W każdym razie jest tu dziecko. Spróbuj pocieszyć. Nie no, na razie z nią jakoś gadaj, potem może... Pociesz po śmierci. O Boże, a kto umarł? W sumie to jest teraz taki... siema. Taki czas, kiedy właśnie ci startowi dorośli poumierali, no nie? Właśnie Bjorn też. E, więc e, tak, no i dziadkowie pewnie po prostu, którzy tam sobie leżą. Jest i tatuś, który cały czas wygląda jak nastolatek. W sumie Morgan podobnie. Ja tu chyba zrobiłam coś, jakąś taką analogię imion, że skoro jest Morgan i Rohan, czy tam Rowan, Rowan raczej by się na niego mówiło, ale no, powiedzmy, że Rohan, um, że jakby są te końcówki na An, to ich córka ma na imię Dylan, ale nie wiem, czy tutaj jeszcze jakiegoś innego dziecka nie ma. Może jak skończę turę, to wejdę do zarządzania światami, żeby sobie przypomnieć. To może skończ tę lekcję od... Albo nie, zostawiłaś tę pracę w domu, nieważne. On coś tam gotuje, to może sobie zostaniesz tu na obiad. Miejmy nadzieję, że podaje, a, a ta Dylan gdzieś uciekła. A, tu po schodach ucieka. Da się pocieszyć?
Sumba. Fluffy.
Chyba tak.
Pasta.
O, niestety obawiam się, że on tylko dla siebie zrobił ten makaron z serem. Także na obiad musimy iść do domu. No, zostawiła pracę domową w klawiaturze. Naprawdę, Sylwester z miską srasz. I jeszcze będziesz mył ręce z tą miską i potem pewnie wyjmiesz tę miskę ze zlewu i już będziesz z nią tak chodził. Aha, okej. To słodkich snów z miską w ręku gdzieś tam wystającą. Mhm. Rozumiem, że nie możesz z tą miską spać. Nie ma za co. Akurat tak się złożyło, że urodziny są w sobotę. Więc na spokojnie możemy sobie je zrobić rano, yy, bo nikt nigdzie nie idzie. Sylwester pewnie idzie dzisiaj, ale on dopiero na popołudnie. Więc może sobie na spokojnie zrobić tort i dzienne zadanie sobie przy tym spełnić. Przynajmniej częściowo. Bardzo proszę, niebieskie ciasto. Gdzie oni to... Ja nie wiem. Oni uwielbiają kłaść w tym miejscu. To nie jest miejsce do, do jedzenia, do kładzenia rzeczy, co są do jedzenia, no. <laughs> Przecież to na, na takiej krawędzi to by zaraz spadło z tego... A, bez sensu.
Magii, nie, zaraz, zaraz tort będziesz jeść. Tylko jeszcze sama dorośniesz. Sylwester najpierw, bo on yy, po prostu pierwszy dostaje powiadomienie. On już się prawie że buzuje. No i już. Dodajemy następne. No Magii, ty masz teraz co robić. Wypowiedz życzenie. Aha, tamten idzie grillować w ogóle teraz. Mmm, no przebij jej głowę z okazji urodzin. Dobra, jaką cechę będę jej w ogóle dawać? Motoryczne i społeczne najbardziej rozwinęła. Teraz jest tylko wrażliwa. Preferencji żadnych nie ma. Kontrolowanie emocji ma dosyć nisko, ale odpowiedzialność dosyć wysoko. Oceny ma średnie. Zaraz coś wykombinuję. Ale ma minę. Miłośniczka psów mi się wylosowała. To by miało nawet sens. W sumie ruszanie się i bycie towarzyskim to jest taka psia rzecz. A może być. Ale aspiracja to w ogóle nie wiem nic. Ta simka może udzielać porad wszelkiego rodzaju i mieć pozytywny wpływ na życie sąsiadów. No tak, bo to jest to z tego pseudopostępu historii, to nie wiem, czy mi to jest potrzebne. Chociaż to by było w sumie całkiem ciekawe. A możemy wziąć, żeby sobie przetestować, żeby sobie to zobaczyć, jak to wygląda. I od razu dostała cechę kontaktowa jeszcze, więc to też pasuje. No tak myślałam, że ona oczy ma po Sylwestrze, takie, takie malutkie i takie w kształcie migdałów. <laughs> Musimy zaraz obczaić dokładnie. Zjedz sobie już tego tortu kawałek. No, wymieszana ciekawie jest rzeczywiście. Ale te oczy zupełnie inaczej wyglądają na niej niż na Sylwestrze. On ma takie fajne, marzycielskie spojrzenie, takie uuu. A, <laughs> a ona ma jakieś takie zapadnięte powieki. Mmm, niefajnie. No, jak jej się zdejmie rzęsy maxisowe i da customowe, to nie jestem pewna, czy jest lepiej. Dobra, udało mi się chyba z niej coś zrobić. Stwierdziłam, że skoro ma takie małe oczka, to nawet będzie jej pasować, <laughs> żeby miała okulary. Zrobiłam jej takie w kolorze jej włosów. No i myślę, że ogólnie spoko. No tak, do kogo miała zadzwonić, jak nie do magii, jak ona tutaj ma być sprawczynią całego postępu historii. Oni są jeszcze młodymi dorosłymi, więc co, co tam, starajcie się o dziecko, czemu nie? Nadal nie jestem pewna, czy w tej rodzinie jest jeszcze jakieś dziecko. <laughs> Oni mają taki mega duży dom, więc się pomieszczą. O! Z powodzeniem udziel porady oraz wpłyń na życie innych simów. Już ma jedno spełnione. Nawiąż dobrą przyjaźń z pięcioma simami, to w sumie jest całkiem spoko. I siódmy poziom charyzmy, też całkiem spoko. A co tutaj dalej jest? A nie, to jest tylko wujek dobra rada. E, to jest tylko tyle. To jest cała aspiracja. Trzeba jej przerobić pokój i w końcu będzie miała miejsce na szafę jakąś. Masz lustro w pokoju, możesz sobie ćwiczyć przemowy. Umiejętność rozwinięta maksymalnie, jak zrobił chleb mleczny.
To on już tak dobrze z tym gotowaniem? O skubaniec. I jak zwykle tam położył, no... Sylwester. No siema, Ivy. A u siebie w tym wielkim zamczysku nie masz telewizora?
Weibo Zarz.
Tak oszuka swojej żony.
Oberoi.
Gdzie ona tam polazła? Nie, po prostu przyszedł do nas się najeść.
Naya Buria.
A bo on jest żarłokiem, dlatego tak przychodzi do ludzi i im wyżera jedzenie.
Feminine Lovo Bonefi.
Jasne, czujcie się jak u siebie. mister Wiggles jak zwykle brudny. Jeszcze se kawkę zrobiła, no nie mogę. Ten tak samo. No okropni są ci ludzie. Nie dopiła, więc Miriam sobie za nią wypije.
Oh.
Do jedzonka.
<laughs>
Kawę o dwudziestej pierwszej. Aha, wzięła sobie następną, no nie. Ta ma jakość normalną.
Ooh, Yamal.
I ta też ma jakość normalną, to jest taka sama kawa. Więc nie mogła tamtej po prostu nie smakować. Może teraz sobie z innych ziaren zrobiła, grzebała nam w szafkach jeszcze do tego wszystkiego. Sylwester, nie rozbrajaj mnie. A ty w ogóle spotkania aktorów nie miałeś żadnego. To następnym razem. Czy ja muszę za każdym razem teraz ten prysznic przestawiać, żeby oni się przenieśli, bo resetowanie nie działa tak, jak to działa. W sensie resetowanie w ogóle nie działa, a to działa z jakiegoś powodu. A nie, tutaj jest jedno dziecko, więc będzie następne. Tylko chyba powinnam ich nazwać Elderberry, bo tam się już nikt nie nazywa Fires. Jestem u Heckingów i z moich wyliczeń wynika, że dzisiaj powinien być pchlitarg, na którym może zdobędziemy jakieś bardziej wyjątkowe My Simsy. Oczywiście ma połowę energii, no przecież normalne, a on idzie zaraz do roboty. Ta cały czas jest niezadowolona z tego czasu dla siebie. Ja tutaj zagram tylko jeden dzień, tylko że w innych rodzinach już zdążyli się zestarzeć ludzie. No to najwyżej ustawię Helixowi, że będzie miał o dwa dni mniej, czy coś, albo nawet nie będę nic ustawiać. To zależy, jaka może różnica wieku między nimi będzie. Bo jeśli chodzi o wygenerowanych simów, to mi jest w sumie trochę obojętne, no nie? Syl- u Sylwestra nic nie kombinowałam z tymi rzeczami i nawet się jakoś specjalnie nie zastanawiałam nad tym. On wyszedł jakoś tam o trzy lata młodszy chyba od, od Miriam, czy jakoś tak. I spoko, i po prostu to przyjęłam i tyle. No i tutaj chyba też w sumie tak zrobię. No ale dobrze by było tutaj jeden dzień sobie tylko zagrać, niech ta Brenda ten jeden dzień jeszcze tutaj będzie, a potem będę ją wyprowadzać. Może jeszcze zrobię właśnie tutaj jakieś tam minimalne urządzanie jej, albo chociaż wyprowadzenie z tym Helixem yy, i muszę na pewno kurację stylów życia jej zrobić, bo ona się będzie bidna męczyć, dlatego że kazałam jej mieć chłopa. <laughs> Ojejku.
Bris.
Idź na kurację stylów życia. Ale nie z Brentem. Halo. Nie, nie działa? To super. A możesz w ogóle użyć tego komputera?
Aha, znowu się zepsuło i nie mogą użyć komputera. To może użyj tego w gabinecie? <laughs> Dziękuję. Ale może nastrójnik by tak zniknął? Aha, dobra, ona idzie teraz. A ty co? Przecież to nie twoje. <laughs> Dobra, chcesz to se poćwicz. A to tylko jeden można wybrać. O, dobra, była muzyczka pchlego targu. Ale wyliczyłam. <laughs> No to nie było takie trudne. I Festiwal Młodości też tego samego dnia. O, zabawny obraz arcydzieło. <gasps> Jaki fajny! Podoba mi się. Weź sobie go do wyposażenia, coś z nim kiedyś zrobimy. Albo niech Brenda sobie go weźmie. I jak się wyprowadzi, to sobie gdzieś powiesi w nowym domu. No i fajnie. Brant oburzony, bo miał wydarzenie w pracy. <laughs> Taniec jest okropny. Niech się przebierze w jakieś normalne ciuchy na lato. I idziemy na ten pchlitarg w końcu. Wrzuć monetę. O, Billy jak się popisuje. Prawie Billie Eilish. Widzę, że tutaj pani ma te kule. Ma ich piętnaście, a ile ich ogólnie jest? piętnaście jest tych śnieżnych kul, to wystarczyłoby wszystkie kupić. I już by była kolekcja zrobiona. To jest chyba najłatwiejszy sposób na zrobienie kolekcji. Ale on ma i Simsy zbiera i tak na łatwiznę mam iść. Jaka muzyczka. Tu są tylko jakieś lampy. To nawet nie jest jakieś specjalnie drogie. Nie, no to jest za łatwe. To może ty spróbuj sprzedać te pięć piłek dla psa, które masz. Masz ich troszeczkę za dużo. Nie można.
Oh my.
A co można?
Saponario. Venture Balafor. O'Neil. Gahara Shuabi.
Co? <laughs>
Shaby Buli Galan.
Obsrane. Ale przecież on My Simsy zbiera, a mimochodem z kamieliny wszystkie zebrał. No nie wierzę. Ale okej, jeszcze tych salwadoradyjskich brakuje, tylko że one są jakby dodatkowe, no nie? Te z podstawowej gry wszystkie są zebrane. Załamałam się właśnie. <laughs> No nic, przynajmniej spokój. No dobra, to możesz coś tu sprzedać, cokolwiek? Okej, skamieliny działają.
Please.
No niezły pchlitarg.
Sura.
Obsługuj stoisko, typie, bo jeszcze godzina ci została. Ludzie chyba już nie będą chcieli nic kupować, bo śmierdzą. No i koniec.
O'Neil.
A masz te skamieliny z powrotem?
Barovi.
Chyba tak.
Ugh, Palachao.
Mhm.
Fees.
Za dużo sobie zawołał za skamielinki.
Bamita Fway.
Idź do domu, schowaj się pod kołdrą. Trzeciorzędna komik. Powinno być komiczka, skoro później już są wprowadzone feminatywy. Na przykład ekolożka. To fajnie by było wstecznie to jakoś zrównać z tymi nowymi tłumaczeniami, no ale dobrze. Czy Helix przyjdzie o tej porze, żeby można było go tutaj wprowadzić? Chociaż w sumie mogłabym po... <laughs> Helix śpi. <laughs> Mogłabym po prostu w zarządzaniu światami to zrobić, więc tak będzie dużo łatwiej, także yy, zrobię to po prostu jutro rano. Z tym komputerem tutaj to niestety obawiam się, że to, że ścisnęłam na czterech kratkach tutaj trzy meble, pewnie, pewnie na to wpływa. No ale trudno. Ona i tak się zaraz będzie przeprowadzać, więc nie ma to większego znaczenia. O, te zdjęcia sobie weź ze sobą. Jak akurat tutaj spojrzałam, to obraz sobie powiesisz, fajny od tatusia. I te zdjęcia też będą mogły gdzieś zawisnąć. Tego chyba nie będę brać. Boże, wszystko zepsute. A ten już w koszykówkę. I Rosie tam jeszcze biega. O! Dobra, kolejne arcydzieło. Ostatnie potrzebne już. Weź tego psa. I dziesiąty poziom malowania jeszcze tylko musi zdobyć. Więc już króciutka droga. Maggie wygląda, jakby była wyższa od swoich rodziców. Co nie byłoby niemożliwe, no nie? Ale to w sumie... to tylko te włosy. No i do tego jeszcze ona się wyprężyła tak na tym zdjęciu, a oni tacy są troszkę przykucnięci. Dobrze, zróbmy to. Stwórz nową rodzinę. A może nie, może inaczej. <laughs> Zrobimy... Jezu, gdzie ten Helix? Czy on w ogóle gdzieś jest? On chyba nie ma na świecie. On chyba nie ma na świecie, tak. Dużo tutaj jest tych, tych nie ma na świecie w ogóle. O, dobra, widzę go. On ma dwadzieścia tysięcy dwieście pięćdziesiąt dwa, ponieważ nigdy nie kupił sobie domu i ma samą gotówkę. <laughs> Więc go sobie tutaj dodajmy. Oni mają teraz trzydzieści tysięcy, więc e, na spokojnie mogę sobie ich teraz przeprowadzić do tego domu, do którego chcę. Teraz stwórz nową rodzinę, sialala. I dam im tak dwadzieścia osiem tysięcy, myślę, żeby tym Heckingom coś tam zostało na rachunki. Jakby nie patrzeć, Brenda już zarabiała na siebie teraz, a też fajnie jakby jej rodzice coś tam kopsnęli, no nie? Brenda jeszcze w szlafroku już się wyprowadza. Obudzona, ale jakim kosztem? Przenieść na parcelę i ja bym chciała tutaj ich przenieść. To nie jest prawda, że tutaj jest jedna sypialnia. Przerobiłam ten dom i są dwie. I to na luźno dało się zrobić. On już jest w dużej mierze wyposażony w sumie ten dom. Jak jeszcze coś będą potrzebowali sobie kupić, no to mają dodatkowe tam sześć tysięcy jeszcze na to. Um, jakieś pianino na pewno Brendzie trzeba będzie wziąć. Helixowi może jakieś rzeczy związane z jakimś hobby albo karierą. I w ten sposób mamy dwie rodziny Hecking. Następujące obiekty wróciły do wyposażenia Sima lub rodziny, a jej laptop. No to w sumie dobrze. <laughs> Ja jej tego laptopa chyba nie wkładałam do wyposażenia, sam się włożył. Cieszy mnie to. Ja zrobiłam tak, że tutaj jest salon z taką częścią trochę gabinetową.
Um, trochę inaczej ściany ułożyłam w tym domu, na górze zrobiłam rzeczywiście dwie sypialnie, no może tak nie do końca super na luźno dało się to zrobić, bo tutaj korytarzyk jest bardzo cienki, ale ten korytarzyk tak czy siak tutaj taki jest, w tym miejscu przynajmniej. Ale zrobiłam już tak kiedyś, jak sobie prywatnie grałam w tym domu rzeczywiście, że zrobiłam tutaj dwie sypialnie i jakoś simowie się specjalnie nie, nie korkowali tutaj w tym przejściu, zwłaszcza że oni mogą przez ściany przechodzić, więc co to kogo obchodzi, jakiej wielkości jest korytarz. To nie dwójka, gdzie przejdą naokoło domu, jeszcze przez dom sąsiada, kurde, żeby tylko nie iść cienkim korytarzem. No i rzeczywiście tutaj już mebli jest sporo, yy, także jakoś dużo nie trzeba urządzać. No jest już naszykowany pokój dla ewentualnie jakiegoś dziecka. Tutaj jest troszeczkę jeszcze przestrzeni, można by było chociaż coś dekoracyjnego tutaj postawić. No i w sumie tyle. Nawet mają takie całkiem porządne łóżko, już takie nieuznawane jako tanie. Helix ma... Aha, plakat członkowski koła animatorów. O nie, nie mów mi, że ty jesteś cały czas na studiach. Na szczęście nie, ale jest D J-em rezydentem, co nie jest prawdziwą karierą i trzeba będzie mu to zmienić. I on ma aspirację eksperta komputerowego. No spoko. A jakie masz umiejętności? D J-skie siódmy, bo musiał mieć e, gitara piąty, spoko. No tak, bo oni mają jakby ich takim wspólnym zainteresowaniem jest muzyka. Nawet na skrzypcach trochę umie grać. Nauki kosmiczne, majsterkowanie, robotyka. No fajnie by było, gdybyś się nauczył trochę programowania. Może niech się na razie uczy w domu tego programowania i zrobi sobie ten pierwszy etap, a później dopiero go będę zatrudniać tam w jakimś um, guru techniki. No to śniadanko w nowym domu. Tosty z serem. No i teraz jak następny odcinek będzie, to ym, no będę miała jakby dwa razy hackingów trochę do rozegrania, nie? Ale jednak chciałam tę Brendę już wyprowadzić, bo ona ma już dwadzieścia osiem lat w tym momencie, więc kurczę, no jest tylko o rok młodsza ode mnie. No i widzę, że Helix, y, jako że on się postarzał rzeczywiście trochę wcześniej, to on jest o rok starszy od niej. On jest w moim wieku właśnie teraz. No to tym bardziej dla niego też już czas. <laughs> Tak, to by był chyba o dwa lata młodszy od niej, ale to nie ma większego znaczenia. No i tak ci miastowi się generują zawsze na starcie grupy wiekowej, więc przynajmniej daje mi to jakąś um, różnorodność wiekową, no nie? No i fajnie, kurczę, i będą sobie mieszkać yy, i następnym razem po prostu gramy jednymi hackingami i drugimi hackingami, ale muszę już chyba was uprzedzić, że jest szansa, że tych starych hackingów yy, możliwe, że wyłączę z granych rodzin. Jak spełnię aspiracje Brenta, to już tak trochę, już przeczuwam, że tak trochę nie będę miała co z nimi robić. Jak Brent już spełnił aspiracje nagle, to yy, rzeczywiście może jakąś jedną turę jeszcze nimi zagram.
Um, i, i, I tyle. I jakby oni będą możliwe, że już takimi bardziej drugoplanowymi postaciami. No już tutaj bardzo powoli się zbliżamy w ogóle do końca tej serii, więc yy, robię se co chcę, no nie? Brenda będzie na pewno ich jakoś tam zapraszać, raz, razem z psem, żeby nie było, kurde, że ten pies nagle niewidzialny, dopiero co sobie sprawili tego psa i tego psa nie ma. E, <laughs> Także no oni będą, zwłaszcza, że oni przyłażą ciągle do ludzi i tak dalej um, i ciągle gdzieś tam w tle się ich widzi z tym psem brudnym. Ale możliwe, że grać nimi przestanę w którymś momencie. Tak samo Katariną yy, po wyprowadzce Ocelota, co też będzie w sumie podobna sytuacja, yy, jak będę Lynxami grać, że będę grać yy, oddzielnie Katariną i Ocelotem już w tej turze. To już mocno się rzeczywiście zastanawiam nad y, też spróbowaniem spełnić jej te aspiracje i potem wyłączyć ją z granych rodzin. Po prostu nowe pokolenie, no co zrobię? Ci rodzice, od których się wyprowadzają dzieci, bo nie mają wystarczająco dużo miejsca na to, żeby te dzieci tam zmieścić <laughs> z ich własnymi rodzinami albo coś. W przypadku Ocelota, Ocelota jest trochę inna sytuacja, ale nadal. No to tak nie do końca widzę sens, no nie? Grania nimi dalej. Czy tutaj jest dobre miejsce, żeby pianino wstawić? Ja się zastanawiam, czy ja bym, kurde, fortepianu nawet jakiegoś im nie kupiła. Szkoda, że nie ma w tej grze czegoś takiego jak pianino, ale po prostu pianino. Jakby, że nie takie elektryczne pianino, czy tam cyfrowe, tylko normalne, mechaniczne pianino, tylko że pianino, a nie fortepian. No nie ma czegoś takiego, co jest strasznie głupie. Ale na pewno custom content jakiś jest w sumie, więc może bym sobie po prostu stamtąd sprawiła. No i tutaj to obawiam się, że... Chociaż nie, czerwony też będzie pasować, bo to jest taki czerwony dywanik. I trochę tak przełamie kolory. Czy to jest Stanley? Oczywiście, że to jest Stanley. A, bo on jest sąsiadem ich teraz. Tak samo Delgaty. Może zrobimy tak, jak wyłączę z granych rodzin Katarinę i Heckingów, że może w końcu zacznę grać tą przeklętą rodziną Delgato. <laughs> Bo u nich się trochę pozmieniało teraz. Jet przyszedł z ciastem. Tak, bo ty Brendy wcale nie znasz, Jet. W ogóle wy wszyscy. Może oprócz Taku. Taku jest tu nowy w miarę. No dobrze, będziecie moim ekranem końcowym na dzisiaj. Czemu nie? A Brenda cały czas w tym szlafroku! <laughs> I jeszcze ocelot na doczepkę. Witam. Where ciasto?
Oh, yeah.
Gdzie Jecior to ciasto? Aha, dobra. W kieszeni miał. I na biurku położy. Na biurku, oczywiście. Tak, bo tutaj się je. Helixowi dobrze by było jeszcze pozmieniać ciuchy, no i tutaj właśnie jeszcze parę rzeczy wstawić w tym domu. Nie jestem pewna, czy zacznę od Heckingów, czy od nich tutaj, no na pewno tymi dwiema rodzinami będę grać, ale no postaram się, żeby już było zrobione. W ogóle <laughs> ten pokój jest tak w kolorach Brendy urządzony, czy ja to zrobiłam specjalnie?
Nie wiem nawet, kurde. Może podświadomie. Ten jaki skubaniec, ty nie, nie chce tego keksu obrzydliwego Jeta, tylko będzie szamał ciężko tutaj tosty z serem. No jaki w ogóle, nie wiem, ty. To jest y, ultimatywny obżeracz po prostu wszystkich simów w tym mieście. Ciemno jak w dupie w tej, w tej jadalni. Trzeba oczywiście użyć tej klasycznej lampki oświetlającej. No dobrze, to będzie tyle na dzisiaj. Tym razem raczej odcinek wyszedł dłuższy niż dwadzieścia minut. Już wszystko wiecie, co będzie się działo w następnych odcinkach, bo już się rozgadałam o tym, więc jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!